Dzień dobry Państwu. Wczoraj mieliśmy nadzwyczajną sesję Rady Powiatu. Nie bardzo rozumiem, dlaczego nadzwyczajną, skoro za 2 tygodnie mamy normalną sesję. Ale głównym celem tej nadzwyczajnej sesji było to, żeby zezwolić staroście zarządowi do emisji obligacji, czyli zadłużenia, kolejnego zadłużenia na mieszkańców powiatu. Tak, bo to jest dług mieszkańców powiatu, nie pana starosty. Pan starosta, że tak powiem, bardzo skutecznie roluje dług, czyli jednymi zobowiązaniami, kolejnymi zobowiązaniami spłaca poprzednie. No oczywiście też inwestuje, bo remontuje drogi. No te drogi głównie to są remontowane gdzieś tam daleko, nie te główne, które powinny być. Ostatnio głośno o drodze remontowanej, która jest planowana do remontu, czyli Przypkowo-Różewo. Zamiast na przykład drogi Różewo-Chwiram, tamta droga jest rzeczywiście wymaga remontu. Droga do Przypkowa nie jest taka zła. Moim zdaniem to jest chęć wycięcia kolejnych 50 czy tam iluś drzew. W międzyczasie będziemy wyjaśniać, chociaż komisja rewizyjna nie chciała tego zrobić. To jest osobny temat. Będziemy wyjaśniać, co się stało z 16 wielkimi dębami, z których ponoć zbudowano 10-metrowy mostek. Ale wracając do obligacji. Pan starosta jest ekonomistą. Staram się na sesji, chyba że zostanę sprowokowany do takich potyczek polityczno-słownych, staram się na sesji rozmawiać merytorycznie i zawsze w ten sposób zaczynam. No i zadałem wczoraj kilka pytań dość, dość prostych, praktycznie dla każdego, a dla ekonomisty, doktora ekonomii to jest alfabet. Niestety pan starosta nie podjął tej debaty, czy to wynika z braku kompetencji, czy z niechęci, a może z tego, że i tak radni mu wszystko przegłosują, co on sobie zażyczy. Może tak jest. Ale kilka takich aspektów. Pierwszy aspekt to jest taki, dlaczego nie wziął kredytu, na który miał zgodę, tylko chce obligacje. Być może już powiat nie jest wiarygodny dla banków jako kredytobiorca. Nie wyjaśnił tego. Potem drugie pytanie było, czy drugi problem to jest taki, skoro emituje obligacje, bo powiat potrzebuje pieniędzy, a część mieszkańców powiatu ma środki finansowe, które trzyma na lokatach, na których traci, bo w warunkach inflacji te pieniądze tracą na wartości, to warto byłoby się zastanowić nad tym, czy nie sprzedać tych obligacji mieszkańcom powiatu. Pan starosta zdecydował się dać zarobić bankowi, zamiast dać możliwość mieszkańcom powiatu na uniknięcie strat inflacyjnych. Nie rozumiem tego. Mi się wydaje, że Powiat, czyli my, powinniśmy być przede wszystkim brani, że tak powiem, pod uwagę. Drugie to oparcie tych obligacji na WIBOR 3M, WIBOR 6M zamiast 3M. Dla mnie to jest dość dziwna sytuacja, bo WIBOR dłuższy, czyli 6-miesięczny, jest dobry wtedy, kiedy zakładamy, że inflacja będzie rosła. Bo mamy, że tak powiem, w dłuższej perspektywie zmianę oprocentowania, mówiąc najbardziej krótko. Pan starosta wybrał 6M zamiast 3M. Będziemy przez dłuższy okres płacić wyższe odsetki w przypadku, gdyby inflacja spadała i Rada Polityki Pieniężnej obniżała stopy procentowe. Nie rozumiem tego i pan starosta niestety nam tego nie wyjaśnił. Tyle tak bardzo skrótowo o wczorajszej sesji. Zapraszam Państwa, bo 9 listopada mamy sesję już tą właściwą. Zapraszam w poniedziałek przed sesją na herbatkę u radnego. Staram się konsultować z mieszkańcami tematy, które będą na sesji. Zapraszam, proszę przyjść, porozmawiamy. Nie muszę się zgadzać, nie musimy się zgadzać we wszystkim, ale podyskutować warto, jak ktoś może wskaże inną optykę na problemy, które są. Dziękuję Państwu bardzo i miłego dnia życzę.